Hej, cześć, witajcie, z tej strony Przemo, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Słuchajcie, dzisiaj lecimy z odcinkiem, o którym mnie naprawdę dużo osób prosiło, czyli wszystkie kombinacje wpadających hulajnog oraz rzeczy do jeziorka. E, słuchajcie, generalnie sprawa wygląda tak, że jeszcze przed odcinkiem chciałbym powiedzieć, mam e, pytanie. Pytanie, e, ponieważ wiadomo, e, oczywiście ja bardzo lubię tutaj chodzi, wchodzić w kontakt z widzami, po to ja jestem, ponieważ żeby wam dostarczać rozrywkę, to co chcecie e, oglądać, a ja wam to nagrywam i montuję. Chcielibyście na przykład, żebym kupił magnes neodymowy? Jeśli ktoś nie wie, co to jest, to po prostu jest to bardzo mocny magnes, który przyciąga metal e, i żeby po prostu wyruszyć tam na łowy hulajnóg oraz różnych rzeczy. Sam jestem ciekawy, co to jeziorko jeszcze tam skrywa, e, więc możecie napisać w komentarzu i zostawić łapeczkę w górę. Oczywiście przypominam o subskrypcji tego kanału, żeby nie przegapić kolejnych filmów, ponieważ oczywiście wpadają tutaj koksowe filmy. E, W opisie macie mój oczywiście Instagram, wpadajcie tam, zaobserwujcie mnie, ponieważ jestem tam jeszcze bardziej na bieżąco e, i generalnie mm, jak na przykład dacie mi followa, to możemy się tak umówić, że ja wam poserduszkuję zdjęcia. E, więc co? Ja już nie przedłużam, oczywiście e, jeszcze tylko powiem, że założyłem nowy kanał, gdzie też będą niedługo już e, wlatywać nowe, nowe, nowe filmy. E, no i generalnie e, lecimy już z filmem, także e, piszcie, czy chcielibyście właśnie taki odcinek, gdzie wezmę ten magnes do neodymowy i po prostu pójdę tam poszukać jakichś rzeczy, no bo ja nie wierzę, żeby tam jakieś fanty się nie, e, nie, nie skrywały. Piszcie mi tylko w komentarzach. E, jeśli tylko dostanę znak, ja tam, ja tam wlatuję i po prostu wyławiamy hulajnogi.
Co ty powiedziałeś? Dawaj to!
O kurde!
Ej, Przemo! Czemu nie? Oddaj to! Nie oddaj! Nie! Co ty zrobiłeś? Co ty zrobiłeś, Przemo?
No nic, stary, no.
Nie. Kurwa! Ja pierdolę, musisz tak za... Nie, no kurwa, to jest już... Nie, oddaj! Oddaj! Proszę, oddaj! Oddaj! Oddaj!
O kurde, stary! Co ty?
Będzie w miejscu, bo jeździ jeszcze nie.
A, no spoko. O kurde, ale to... Dobra, okej. Dobra, to żółwik lecisz, dawaj.
Czekaj. Kickflipa już od razu robię.
<laughs> Kickflipa.
Widzowie.
Dawaj.
Kickflipa od razu robię.
O kurde. Spoko. Dawaj. Dobra.
Kurde, to...
No, pogchamp. A, no dobra.
Dobry triczek. Fest masny triczek. Kur... Jebać.
Co ty, kurde?
Sorry. Co ty kurwa odpierdalasz?
O kurde, co ty, stary, robisz? Ale no co ty? Nie, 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 nie mów, że wywalisz mu. Co? Co ty zrobiłeś? Co chuj mnie to?
Co to? Teraz kurwa jesteśmy.
Co to się, co to się działo? Co się tutaj stało? Eee, I o, a jest, jest, jest!
Znaczy podobno poszedł. O, jest tam, bez kitu! Idzie tam.
Ty, bo on tam idzie, to serio zobaczyć.
Ja pierdzielę.
Ty. Ty, on serio jest tam. E, a widać ją, ej, a tu jest jakiś kolejny.
O, tu jest kolejny.
Tu są jakieś kolejne.
Bez kitu.
Tu są kolejne, ty. Ej, bo ja widzę tą hulajnogę, widzisz ją?
Gdzie ona jest?
Tam jest, tam, tu. Widać ją, widać ją.
No, no możliwe, no.
Co oni robią?
Coś tam prześwity jakieś widzę.
Co oni robią? Ale wy nie wyłowicie!
Oni, oni chcą tam wejść.
Ej!
Mamy.
A twoja mama tu przyjedzie?
Nie no, dajcie sobie spokój. Ty, bo ta, ale tamten jest lepszy.
No, on szuka.
Hmm. Ale gdzie on będzie chciał? Co on chce do wody wchodzić? Normalnie mu.
Kleszczy na łapie.
A no, bez kitu. Ja pierdzielę, co on robi? No i co on robi?
Ej, on to ma, jest w stanie wyłowić, tylko żeby się tam nie utopił.
Nie, już się, już się wycofał.
Nie, bo... No,
Ale po co on nie, nie w tam wchodzi, bo jeszcze się mu coś stanie, jeszcze utopi mu się. Ja nie wiem w ogóle, po co oni tam poszli.
on by mógł się utopić.
W sensie on zadzwonił po mamę. Z zadzwonił po mamę, po czym... Ej, nie, zadzwonił po mamę, po czym ten... Po czym zaczęli ją szukać, no i czekają generalnie na powrót mamy. Ty, ty, co on robi, chłop?
Ciekawe, ile kleszczy złapał.
<laughs> Ty, po, po, po. A do, a o to chodziło mu, dobra.
Rzucił tym kamieniem i się oblał.
Ej, dobry on, no. A tak.
No.
Nie widziałem. Ej, nie no, weźcie, bo jeszcze sobie coś zrobicie, tak serio. Utop- możecie się utopić czy co. Dobra, chodź, wracamy. Ja pierdzielę.
Ej, ale to by było dobre, jakby tak przyszedł.
Nie, no nie, no ale... No dobra, no i tak to generalnie wygląda, ja, my, my zawijamy, nie, nie ten. Nie ma co dalej, wracamy sobie do triczków. No i tyle. Nie, już myślałem. Jesteś po prostu na paraolimpiadzie. To jest ostatni trik. Robisz to i wygrywasz. Musisz to zrobić, to jest twoja ostatnia szansa, a nie podchodzisz, że masz jeszcze osiem prób. Wiesz, musisz się skupić. Psychika jest najważniejsza. O, no i tak właśnie to powinno wyglądać. No i elegancko. No, no i widzisz? Przemo motywator. No i dobra, musimy prawilnego... No, widzicie, widzicie widzowie, tak się właśnie to robi.